Dzień dobry wszystkim. Dzisiaj nagram Wam tutorial na to, jak ja edytuję postacie gacha, gacha w ibis Paincie. Mogę powiedzieć, że mam już siedem lat doświadczenia w tym. A w każdym razie chcieliście to. E, wstawiłam ankietę. Od razu powiem, że tak wyglądały moje stare prace z takich początków, ale chyba to był jakoś tak dziewiętnasty, dwudziesty rok, a tak wyglądają teraz. I styl, który Wam pokażę, jest dość prosty. Naprawdę taki do szybkiego zedytowania, może godzina, półtorej, dwie. No zależy od postaci, zależy ile chcecie szczegółów. O, no dobrze, przejdźmy dalej. Już w galerię. No i wybieramy nasz format. Ja akurat rysuję w takim, ale to po prostu jest rozdzielczość. No i dobra. Narysujemy sobie taką postać. W sensie zgadnijcie, kogo będziemy rysować. Może być ciężko zgadnąć. No dobra, macie rację. Rysujemy Fina. To mogło być trochę oczywiste, no. A wiecie, czemu tak stoi? Bo ucieka przed jakimś pedofilem. Eee... Ale nie chce mi się go rysować, więc jego nie ma. Eee, usuwamy sobie tło. Tutaj, najlepiej tak. No i jak już nie ma tła, no to można od razu dodać sobie y, tło, jakie chcemy mieć z tyłu, ale to tam akurat bez różnicy, bo gdy ja edytuję, to lubię sobie akurat zrobić ciemniejsze tło, by po prostu jakoś tak mi wygodniej. Wszystkie linie widzę i nic mi nie świeci po oczach, szczególnie że ja to robię o prawie drugiej w nocy. Na szczęście po prostu wybieram sobie taki ciemny, szary. A to tam naprawdę wasza wola czy coś. Ja wam nic nie narzucę. I od razu widać, że się nie domazało. Nim jeszcze przejdziemy, pokażę wam, jakie pędzle używam.
E, będzie to Pen Fade, ja mam go trochę zedytowanego, może wam dam. Podam wam kody, takie coś do włosów. To też dam wam kod. Takie coś używam do twarzy, takie coś na oczka. Czyli w sumie cztery pędzle tylko. Teraz wkleję wam kody. A, żeby dodać pędzel customowy, klikamy te trzy kropeczki. Klikamy Import Brush Code. No tutaj dajemy wtedy ten kod. A i wtedy tu pojawia nam się pędzelek. Na początku wchodzę w Special i używam Liquify Pen po jakieś takie zmiany kosmetyczne, żeby czy to odchudzić, czy to troszkę zmniejszyć głowę przy postaciach Gacha Life. Tutaj akurat nie. Po prostu możecie tak łatwo trochę zmienić różne rzeczy. Nie, ja się nie nadaję do tego. Ja, ja wam więcej nie zrobię tutoriali. Nie ma szans. Następnie używam tego typowego domyślnego pędzla. Yy, ustawiam, żeby miał ostre krawędzie. Oczywiście na innej warstwie. E, no i dorabiam włosy. Pasemka takie. To tam już zależy od waszej postaci, jak to wam pasuje. A potem używam tego customowego pędzla. On ma taką fajną otoczkę, że to wygląda, jakby te pasemki miały outline. No, widzicie. Wybieramy następną warstwę, tą z włosami dajemy na samą górę. Yy, używamy Fade Pena i lecimy granatowym. Trzeba robić kreseczki na ciuchach. Tak, takie fajne. Też jak chcecie w sumie. Tam, gdzie są jakieś zagniecenia czy coś. Tutorial na edytowanie postaci jest strasznie względny. Każda postać jest inna. Postacie z ciemnymi ubraniami, które mają ciemny obrys, edytuje się o wiele prościej niż postacie, które mają jasny obrys, ponieważ wtedy no widać, gdzie ten cień się kończy, nie? Ja generalnie tak proponowałabym, jeżeli uczycie się edytować, to po pierwsze nie, nie uczcie się z mojego tutorialu, <laughs> bo ja nie wiem, co to jest.
Po drugie, zacznijcie od jakichś prostych postaci, które nie mają nawalone miliona rzeczy. I ważna zasada według mnie, nie cieniujcie czarnym, cieniujcie granatowym. O wiele lepiej wygląda. No właśnie ustawiacie warstwę na multiply, bo wtedy to jest taka, nie wiem, nie wiem, jak to działa, po prostu jest taka ciemniejsza, nałożona. Pobawcie się tymi efektami warstw. To super jest. Bardzo polecam. Ogólnie najczęściej lecę dwie warstwy właśnie na ubraniach cieniowania, a potem jeszcze trzecią, kiedy robię takie jaśniejsze kreseczki. Już warstwa jest no, na normal, nie na multiply. Po prostu najeżdżam na ten obrys, żeby to wyglądało jakoś tak ciekawiej, fajniej. I tyle. Proste, nie? Lecisz tylko kreseczki przez dwadzieścia minut. Ja to speedrunowałam. Godzinę mi zeszło na całość, totalnie. Wow. W sensie nie na całość ciuchów, tylko na całość <laughs> na całego edita, nie? Jestem, nie wiem, jest czwarta dwadzieścia w nocy, nie oceniajcie. Nie wiem, co mówię. Następnie wybieram nową warstwę, Fade Pen, też Multiply, no i cieniuję twarz, skórę, bo tak samo to będzie działało na nogi czy ręce. Tam, gdzie wydaje wam się, że mógłby być cień, tam robicie cień. I tu też w zależności od koloru skóry to może być bardziej fioletowy, to może być bardziej czerwony albo różowy. Eee, to może być nawet niebieski, jeżeli wasza postać ma, nie wiem, zieloną skórę. To tak trochę też na wyczucie lecicie te cienie. Nie jestem w to dobra. Nie widzę żadnej analogii w edytowaniu, bo każdą postać inaczej robię. Zawsze biorę też inne kolory, takie, które mi się wezmą. No ale jakoś te postacie wyglądają tak samo, nie? Zmniejszam przeźroczystość warstwy, dodaję jeszcze troszkę szczegółów w linii. Następnie wybieram blur i troszkę blenduję te krawędzie, ale powiem szczerze, ja bardzo często w ogóle o tym zapominam i tego nie robię. To też zależy, czy wam to pasuje, bo czasami to wygląda źle. Czasami mi się nie podoba, jak są zblendowane. Teraz jak na to patrzę, w sumie też mi się nie podoba. <laughs> Następnie dodaję nową warstwę, zmieniam ją na multiply i wciąż Fade Pen. Robimy cień, bo ja zawsze im robię taki cień, bo tak. Wy nie musicie. Ja nie wiem, czy to jest tutorial, czy po prostu pokazanie, jak ja edytuję, bo w sumie to jest pokazane, jak ja edytuję, ale to też tak trochę tutorial. I ja wam nic nie narzucam, ja jestem tolerancyjna, nawet jak nie chcecie cienia robić, to ja was akceptuję takimi, jakimi jesteście. Naprawdę. Następnie oczy i dlatego wyłączamy sobie cienie z twarzy. Ale ja wam powiem, ja nigdy nie edytuję oczu, bo ja mam takie wkochane buli. Ja tutaj specjalnie dla was zrobię normalne oczy, żeby pokazać wam, jak ja edytuję oczy, kiedy muszę edytować oczy, ale ja nienawidzę edytować oczu, yy, bo tak. Ja wiem, jestem bardzo dobra w argumenty. Generalnie no to zamazujemy sobie, żeby nie było tych cieniów, bo potem dodamy je sobie sami. E, ale powiem wam, ile osób zauważyło, że Finn ma dwa różne kolory oczu i jego mama w sumie też miała dwa różne kolory oczu? To jest taka minimalna różnica, jeszcze że z daleka tego nie widać. Więc przygotujcie sobie takie czyste oczy, dowalcie rzęsy i inne jakieś tam szczegóły jak źrenice, jeżeli są jakieś szczególne albo w innym kolorze. Boże, co ja tu pisałam, że o tym zapomniałam. <laughs> Samica. <laughs> Następnie wybieramy kolejną warstwę i ustawiamy ją na multiply. Yy, I zrobimy takie dwie, jedna jaśniejsza, druga ciemniejsza. Właśnie, no, cienie, trochę źrenica. Yy, nienawidzę robić oczu. Nie umiem. Nie oceniajcie mnie. Kolejna warstwa, ciemniejszy kolor, multiply i robimy to samo, ale nie do końca to samo, żeby było widać troszkę ten kolor pod. No, widzicie, tak minimalnie mniej na tych kreseczkach. Zjeżdżamy trochę opacity tej warstwy, używamy airbrusha, by zrobić takie cieniowanie tym pędzelkiem. Nie umiem mówić. I wtedy to oko jest takie czarne, ciemne, fajne, yy, tajemnicze niczym, yy, nie wiem, Finn czy coś. Tak.
Następnie kolejna warstwa, ustawiamy ją na add i używamy jasnego koloru, by zrobić w oku światełka. Możemy użyć e, blend, żeby to wyblendować. To chyba jest blend. I używamy tego takiego pędzelka, który wam dodałam kod, który robi światełka. Boże, ja nie wiem, co mówię. E, Następnie kolejna warstwa multiply. Fioletowym robimy cień na całych oczach, też na białkach oczu. Następnie trochę zjeżdżamy tą warstwę, jej mm, opacity, no wiecie, żeby była trochę przeźroczysta bardziej. Światełka wyjeżdżamy na samą górę, wszystkie. No i oczy w miarę skończone chyba, albo już skończone. A, jeszcze dorabiamy takie rzęsy od środka, to fajnie wygląda, ale raczej jak ma się jasne oczy, bo tutaj akurat praktycznie tego nie widać. Tutaj akurat pomieszałam się w warstwach, żeby ten cień na twarzy przełożyć pod tą warstwę z dodatkowymi pasemkami włosów, żeby cień nachodził na oczy. Teraz w końcu włosy, to lubię robić najbardziej. E, robimy sobie warstwę nową na samej górze, wybieramy Fade Pena, ustawimy warstwę na Multiply. No i robimy kreseczki, dużo kreseczek. E, zostawiając sobie taki paseczek na światełka. No generalnie ustawcie sobie, żeby ten pędzel miał ostre końce, bo to wtedy lepiej wygląda. No i po prostu spróbujcie zrobić coś takiego, jak ja robię. E, robimy ogólnie pięć warstw na włosach. Najpierw właśnie taka multiply, potem normal, Yy, kolejna warstwa na normal, żeby zrobić jakby warstwę włosów wyżej. Potem znowu nowa warstwa multiply, żeby tak bardziej przyciemnić. I potem czwarta warstwa normal, żeby zrobić jakby kolejną jaśniejszą warstwę. Po czym piąta to już jest add, żeby dodać światełka. Nie wiem, co ja wam tu więcej mogę powiedzieć o włosach. To jest bardzo proste, tylko dość czasochłonne. Jeszcze bardziej czasochłonne jest, jak wasza postać ma dwukolorowe włosy, bo wtedy trzeba jechać jeszcze więcej e, warstw, ponieważ... Chociaż nie, można kombinować. A, ale nienawidzę edytować postaci z dwukolorowymi włosami. No i właśnie zjeżdżamy sobie przeźroczystość tej warstwy, dodajemy nową, zostaje normal, wybieramy sobie kolor włosów postaci. No i robimy takie pasemka, kreseczki, nie wiem, jak to nazywać. E, tutaj to jeszcze wygląda słabo, ale właśnie robiąc kolejne dwie warstwy widać, że no te włosy mają więcej warstw. Jakby rozumiecie, z tyłu jest ciemniej, z przodu jest jaśniej. No i generalnie właśnie robiąc włosy możecie robić je bardziej proste, możecie bardziej falować przy końcówkach, żeby postać wyglądała, jakby miała bardziej loczki, więc to tam zależy od waszej postaci. Yy, fajnie jak, fajnie wybierać kolory generalnie. Na przykład białego nie cieniujcie szarym, lepiej zróbcie taki bardziej fioletowo-szary czy niebieski, bo wtedy ta postać nie wygląda na taką wyblakłą. No i właśnie nowa warstwa, multiply, znowu ciemniejszy kolor i tutaj już za bardzo nie trzeba się starać, tutaj głównie chodzi o cienie, właśnie z pozostawieniem tego kawałka na światełka, na refleksy. No. Zmniejszamy potem trochę przeźroczystość tej warstwy, dodajemy kolejną, zostawiamy na normal. No i wybieramy domyślny kolor włosów postaci i robimy pasemka. I teraz dopiero zaczynamy widzieć jakby te warstwy.
Yy, szczerze można lecieć takich warstw tak długo, ile się chce. Chcecie, to zróbcie sześć albo osiem. Ja zostawiam te cztery na cieniowanie jakby. Yy, no i potem schodzi mi na to około godzinki cały edit. Ale równie dobrze możecie zrobić jedną warstwę na takiego szybkiego arta, to z pół godziny wam zejdzie na całość. Bo włosy są najbardziej czasochłonne, moim zdaniem. Kiedyś potrafiłam robić oczy, wtedy one były dla mnie najlepsze. Teraz już nie, teraz się nie znam. Kolejna warstwa ustawiamy na Add, wybieramy taki jaśniejszy kolorek i robimy takie światełka na włosach. No ja zawsze robię takie jakieś spiralki czy cokolwiek właśnie tam, gdzie mam jaśniejsze. No i trochę pasemek takich i jaśniejszych też w zależności skąd pada światło na tą postać. Dlatego warto wcześniej mieć przyszykowane tło, żeby wiedzieć, gdzie dawać więcej światełek, gdzie mniej. Bo moim zdaniem właśnie oświetlenie daje najlepszy efekt. Możecie też dodać więcej światełek na przykład na nos, na jakieś yy, świecące elementy w ubraniach, na usta, yy, czy jakikolwiek tam efekt chcecie uzyskać. Ważne, wyłączcie sobie tło, polećcie na samą górę, kliknijcie krzyżyk i kliknijcie Add Layer from Canvas, to Wam po prostu scala wszystkie warstwy, co sprawia, że potem wygodnie można dodać efekty, jakieś oświetlenie, rozumiecie. Na koniec już w zależności od tła dodajcie sobie warstwę na samej górze, kliknijcie clipping, no i e, dodajcie jakieś światełka i cienie. Najlepiej pobawić się trochę efektami warstw, bo niektóre naprawdę fajnie działają. Ja się trochę na tym nie znam, ja po prostu zawsze biorę to, co fajnie wygląda i nawalam tych efektów. Tutaj to w ogóle wszystkie przeklikałam, żeby zobaczyć, co mi będzie pasować. Ja akurat wybrałam kolor Dodge. Jakoś tak fajnie światełko, no i oczywiście, że potem multiply, bo ja cały czas klikam tylko multiply i granatowy, bo tak się robi najlepszy cień, szczególnie, że to jest noc.
No i oczywiście światełko, no to add, bo to daje najlepszy efekt, no, oświetlenia. Więc jakbym miała wam mówić, no to add dodajecie światełko, a multiply dodajecie cienie, nie? I zupełnie inaczej postać wygląda, kiedy doda się takie efekty. Totalnie ciekawiej. Bardzo polecam. A overlay jest jakieś takie najlepsze jako nakładka. Fajnie nakłada kolory. Tu już mi wjechała odklejka. Yy, I szczerze mówiąc to no, obrazek jest już skończony. Yy, to jest, nie wiem, nie wiem, jak mam to określić. Wy się z tego nic nie nauczycie. <laughs> Mam nadzieję, że nikt się z tego nie uczy edytować, bo, bo ja bym się z tego nie nauczyła. No dobra, to, to pa. Chociaż tak jeszcze powiem, jeśli ktokolwiek y, skorzysta z tego czegoś i zrobi editę na podstawie tego, ja chcę to zobaczyć. Chcę wiedzieć, jak wam wyszło. Nie wiem, oznaczcie mnie, jakby jednak ktoś z tego skorzystał. <laughs> Z tego super pierwszej klasy tutorialu.